Ruchy! Numerek sześć, pięć, pięć, trzy, dwa, jeden, spacerek!
Już, już, nie żołądkuj się.
Ej, Sheldon!
SpongeBob! Na małża w czosnku, co tu robisz?
Pan Krab pozwala mi tu pracować w weekendy, żebym, wiesz, miał oko na ciebie.
Przepraszam, a czy to nie będzie wtedy kara z najwyższym okrucieństwem?
Nie wydaje mi się.
Patrz, nawet mi dali zabawkową buławę. Serwus, Karen! Spójrz, Plankton, wpadła twoja żona i przyniosła ciasto.
Zostawisz nas?
O, ja będę czekał obok.
No, skarbie, czy to coś jest w cieście?
Pytasz o mąkę, cukier, mleko i jajka?
Nie! Co ty o sekretny składnik?
A, chodzi o miłość.
Chodzi o pilniczek.
Co? Pilniczek? Całe szczęście, że to nie ty w domu pieczesz ciasta. Kto by dodawał pilnik do ciasta?
Odliczam dni.
Karen, musisz pomóc mi się stąd wydostać! Uff.
Zamierzasz to jeść?
Gdybym tylko wiedział, co to jest.
Dzięks!
Zaraz, czekaj, nie pozwoliłem ci.
Zamierzasz to pić? Wezmę.
Nie, ja wypiję! To na kości!
Ktoś tu nie zjadł fasolki.
To moja jest.
A, smacznego.
E, postaw mnie! O, o. Nie wolno mnie jeść! Jestem głównym czarnym charakterem w mieście!
E, coś ty powiedział?
Jestem Plankton do jasnej, ciasnej!
Wcale, że nie jesteś. My tu fan klub mamy tego małego, wielkiego bohatera.
No, uwielbiamy go! To
To jest Plankton, a ty w ogóle go nie przypominasz.
Ej, tutaj jestem! Jestem Plankton!
Dobra, przegiąłeś. Spotka cię zasłużona kara.
Tu gdzieś jest lotnisko?